W Green Canoe na kawie U dziś przestrzeń eklektyczna i dwie energie, żeńska i męska. Witajcie na pokładzie, zaczynamy. Marta Tomasz, Tomasz Marta, przestrzeń eklektyczna, kompromis czy wojna?
Wojna.
Wojna. <laughs>
Opowiedzcie trochę, jak w ogóle się stało, że coś...
Wojna, którą przegrałem w gruncie rzeczy.
Ty przegrałeś?
<laughs> Zaraz pokażemy, jak to wygląda tutaj u nas w mieszkaniu.
Tak.
Rzeczywiście Marty tutaj aranżacji jest zdecydowanie więcej. Ja ustąpiłem, ale dobrze się w tym czuję w mieszkaniu, dobrze nam się żyje i ogólnie tutaj...
Bo miała być stal i szkło. Takie były założenia Tomka. No jak widzisz, Jasiu, niewiele z tych założeń <laughs> zostało.
Szkło widzę, mamy okna.
<laughs> Tak, i tylko okna. Tak, natomiast tak, Tomka wizja była taka mocno nowoczesna, trochę industrialna. No u mnie zdecydowanie francuskie klimaty i taka właśnie eklektyczna przestrzeń, połączenie elementów francuskich, połączenie klasyki.
Mhm.
Ja bardzo kocham klasykę nie tylko we wnętrzach, ale i w ubraniu, i w wielu innych elementach. Więc to był mój kierunek. No i musieliśmy się jakby z tym zderzyć.
I dogadać.
Wyszło i dogadać.
Ale powiem Wam szczerze, bo Tomasz mówi, że Ciebie tu nie ma. Nieprawda. Ja postrzegam to mieszkanie właśnie jako bardzo wyważone. Często przestrzenie kobiece, takie czysto kobiece, no są, wiecie, takie słodziutkie, właśnie bardzo delikatne, w ogóle nie ma tam elementu męskiego, a tutaj czuć mężczyznę, jak się wchodzi do tego wnętrza.
Oczywiście, że pewne elementy w naszym mieszkaniu są typowo moje. Sprzęt grający, ogólnie elektronika, ciemne dodatki, nad którymi pracuję, proste formy, rzeczywiście bardziej nowoczesne, bez uchwytów, w kuchni również, więc rzeczywiście nie
Proste formy, prawda? Bo gdzieś...
Tak, Tomek kilka elementów swoich obronił, zdecydowanie.
dałem za wygraną.
Mhm.
Walczył dzielnie i obronił.
Światło jest moje, zdecydowanie. Więc no, gdzieś się mieszamy.
Czyli zobacz,
Gdzieś?
No.
dobrze myślę, że jednak jest mocna strona. Coś Cię boli, że tak jeszcze byś się leciutko tego pozbył, coś innego dał? Czy już jest tak, że naprawdę akceptujesz to?
Nie, na pewno jest jeszcze parę rzeczy do wymiany.
Tak, tak.
Marta?
Nie, ale tu się zgadzamy. Tak, fotel mamy jeden wymarzony.
Fotel będzie do wymiany,
Mój tron, rozumiem, wymieniacie.
Tak, tak.
Mhm.
zdecydowanie będzie inny. Jeszcze nie ma pełnej koncepcji, mamy pomysł, natomiast no, docelowo będzie zdecydowanie inny. Bardziej taki męski. Na pewno zdecydowanie będzie
Tak, bardziej
Mhm.
bardziej męski.
męski, tak. Bo chcemy troszkę wyważyć tą przestrzeń, bo faktycznie ja też muszę szczerze przyznać, że więcej elementów jest takich pode mnie, takich, które mi się marzyły i które się w mieszkaniu pojawiły. Natomiast się zgadzam z Tomkiem, że chcę mieć pewne takie swoje bastiony właśnie tej męskości i I na przykład właśnie takim elementem będzie fotel, który tutaj stanie za jakiś czas.
Czyli mamy fotel, mamy brak takich ozdóbek, dekoracji właśnie, których pewnie byś nie zatolerował. <laughs> Widzę ten uśmiech.
Zdecydowanie, zdecydowanie nie ma takich bibelotów typowo damskich w naszym mieszkaniu, raczej kwiaty.
To poopowiadajcie o tych kompromisach, no bo żeby stworzyć tak harmonijne wnętrze, no bo pierwsza myśl, jak tu weszłam, eklektyczne. To jest bardzo dużo różnych elementów cudownie pomieszanych ze sobą. Marta zajmuje się dekoratorstwem zawodowo. Wiem, że doradzasz ludziom właśnie, no i no można tak powiedzieć, że to twój chleb powszedni, więc pewnie było ci łatwo tutaj wszystko dobrać.
No tak.
Jakie elementy dla Was były łatwe, jakie trudne w tym eklektyzmie? Jak to w ogóle zrobiliście, że coś tak harmonijnego powstało?
No chyba ta koncepcja taka ogólna, którą wypracowaliśmy z projektantem, już była jakby od samego początku w pewien sposób dograna. Tak? My pracując z projektantem, posiłkowaliśmy się różnymi projektami, wizualizacjami zagranicznymi i polskimi, które jakby pokazały nam kierunek.
Czyli sięgnęliście trochę po pomoc, tak?
Kwestia...
Wzięliście projektanta tak, do takiego ogólnego zarysu.
Tak, tak, jak najbardziej. Zależało nam na ergonomicznej przestrzeni, tak? No bo nie jest to ogromny dom, tylko jest to mieszkanie w Warszawie 81-metrowe, więc zależało nam, żeby ono przede wszystkim było dobrze zaprojektowane.
Ja się bardzo cieszę, że my dziś jesteśmy właśnie w takiej przestrzeni i mam przyjemność gościć u takich ludzi, bo to jest przykład na to, że coraz więcej par jednak wspólnie decyduje o tym, jak mieszka, co jest we wnętrzach. My trochę, nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, ale trochę żyliśmy w takim przekonaniu, że wnętrza to kobieta w ogóle ogarnia.
Tak, zdecydowanie.
Że to babka wszystko podejmuje decyzje, wybiera kolory, właśnie oglądamy później zasłony kwiatkowe, tak, mnóstwo koronek.
Mhm.
A to nieprawda. Ja obserwuję, no bo Marta, obydwie jakby działamy w internecie, w tej branży internetowej.
Mhm.
Pod spodem Wam podlinkujemy wszystkie namiary na Martę, żebyście sobie mogli to wnętrze oglądać już cały czas. Ale widzimy wspólnie, że decyzja o wnętrzach jest już obopólna, prawda? Że coraz więcej naszych partnerów chce się dobrze czuć w tych przestrzeniach właśnie i że nawet jeśli jest to przestrzeń właśnie eklektyczna, bardzo ciepła, to jednak ten męski czynnik jest no, dość istotny.
No zdecydowanie zasłon w kwiatki tutaj bym nie zaakceptował.
Nie zdzierżył.
Nie zaakceptował.
No ale ja bym ich nawet nie zawiesiła, więc...
Z drugiej strony zobaczycie potem naszą łazienkę. Łazienka była narzucona w gruncie rzeczy przeze mnie. Powiedziałem, że chcę mieć czarny prysznic i ogólnie czarną przestrzeń, bo prysznic jest mój. Więc rzeczywiście zaczęliśmy łazienkę projektować w gruncie rzeczy od prysznica i od tej przestrzeni.
<laughs> Prawda?
Potem wyszła z tego reszta i się zrobiła czarno-biała łazienka. I Marta tutaj oczywiście z koncepcją, żeby to uspójnić i żeby to nie była oddzielona przestrzeń od całego mieszkania, tylko dobrze wpasowana kolejna kolejne pomieszczenie. No także no nie było tak, że rzeczywiście kobieta tutaj decyduje w tym mieszkaniu.
Dlatego ci na początku już powiedziałam, że tu
Mhm.
Tak.
ciebie mocno widać i że jest ten męski
Widać jednak tak.
No w salonie mniej.
element bardzo widoczny.
W salonie mniej, ale rzeczywiście gdzieś tam patrząc na całe mieszkanie, no nie ustąpiłem, nie ustąpiłem.
W moim odczuciu to nie jest kobiecy czysto salon, taki powszechnie rozumiany, tak?
Mhm.
Właśnie ja bym go nazwała, że on jest na tyle neutralny, że i mężczyzna, i kobieta się będzie dobrze tu czuć. Bardzo mi się podoba wasza ściana jako taki główny akcent, czyli pomysł.
Mhm.
No Marty zdecydowanie.
Tak, tak,
<laughs>
I fajna, fajna zgaszona cegła, bo one też są różne.
cegła. Tak.
Specjalnie taką wybrałaś właśnie, żeby ona była taka wygaszona, delikatna?
Tak, tak, bardzo celowo, bo ja jakby zupełnie nie jestem fanką czerwonej cegły i ja wiedziałam, że jakby w tym wnętrzu, które ja chcę i które w ogóle chcemy stworzyć, ta czerwona cegła się absolutnie nie obroni, tak? To właśnie wszystko miało być takie trochę przytłumione, trochę pastelowe, trochę zgaszone, tak? Bo jakby wierzę i jestem zwolenniczką bardzo neutralnej bazy, jeśli chodzi o wnętrze, tak? Że dodatki możemy sobie dodawać mocniejszą, właśnie jak ostatnio nam się lampa pojawiła.
No właśnie zajesieniłaś was trochę. Mamy wiosnę, słuchajcie, a tu przepiękne kolory jesieni się pojawiły, bo i zgaszona taka khaki zieleń, i pomarańcze, i gdzieś taki zgaszony morelowy kolor.
Tak. <laughs> Tak. Tak, tak.
Skąd właśnie pomysł na taką kolorystykę teraz?
Powiem szczerze, trochę nam dywan nadał. Dywan jest dla mnie bardzo cenny, ważny i mam z nim mnóstwo emocji związanych, ponieważ jest to dywan po moich rodzicach.
Mhm.
Więc jest to bardzo stary dywan i jakby dla mnie jest mega istotny. Pomysł, żeby go tu wprowadzić, był Tomka, bo jakby po prostu dywan dostaliśmy, tak, stał się nasz,
Tak, akurat w spadku.
Mhm.
dostaliśmy go w spadku i okazało się, że coś z nim trzeba zrobić. Wcześniej tutaj leżała u nas skóra krowia, taka ciemna, czekoladowa. I ja zupełnie nie widziałam tego dywanu u nas, a właśnie to był pomysł Tomka, że może spróbujmy go tutaj położyć, zobaczymy. I jakby ta gama kolorystyczna, czyli te takie właśnie zgaszone zielenie, pomarańcze, bardzo taki delikatny, tak, on się, tak, on się i teraz, Asiu, tak jak właśnie też super zauważyłaś, że kolejne elementy, które dochodzą do tego wnętrza, właśnie dochodzą w takiej kolorystyce, którą nam ten dywan narzucił.
Źródło, czyli źródło mamy w dywanie. <laughs> Mhm.
I to dla mnie jest taki bardzo fajny kierunek. Po pierwsze, ze względu na to, że te kolory naprawdę ogromnie mi się podobają, a po drugie, no właśnie, one są dla mnie, no i są dla mnie ważne, ze względu na sam dywan, tak, więc...
Pasują do was bardzo. Tak, pasują. A słuchajcie, style. Jeżeli patrzycie na style w ogóle gdzieś pojawiające się, nawet nie powiem w Polsce, w ogóle w świecie, w Europie, co jest takiego waszego, co tutaj gdzieś przemyciliście sobie?
I powiem szczerze, z takich inspiracji właśnie, które dostrzegam w takich europejskich wnętrzach, które oglądam, no to zdecydowanie takie właśnie gdzieś tam podążanie za tą klasyką.
Mhm.
Ja jestem ogromną miłośniczką klasyki i dlatego właśnie tak.
Ja to art deco nawet gdzieś widzę takie niteczki do art deco.
Tak, oj, zdecydowanie. Art deco bardzo mi gra w duszy i takie elementy właśnie, nawet na tapetach, jak wybieraliśmy tapety, bo całkiem niedawno ten wybór się zadział, To też gdzieś te wzory art deco bardzo mi chodziły po głowie. I ono no właśnie, mamy Tamarę Lempicką, tak? I jakby no, królową art deco. I ta stylistyka właśnie, którą ona też w swoich pracach pokazywała. Więc no, zdecydowanie nawiązanie do klasyki, właśnie do art deco, do takich wnętrz, jakie spotykamy właśnie w tych francuskich inspiracjach i we francuskich aranżacjach. To chyba nam gra przede wszystkim.
I chciałem Wam jeszcze pokazać tapetę, którą wybrałem do przedpokoju.
Właśnie, to jest Tomka element, tak, w naszym mieszkaniu.
Tak, jest przede wszystkim moim elementem, ze względu na to, że pomimo tego, że są kwiaty i jest szara ze złotymi dodatkami, to ma na sobie piksele.
Mhm.
I te piksele nawiązują do branży IT, w której pracuję. I rzeczywiście Marta na początku mówiła, że no nie do końca, nie do końca.
Ze względu na kolorystykę, bo wzór przepiękny, tylko nie byłam pewna, czy nam się kolorystyka wpasuje.
Wstępnie robiliśmy wizualizację przedpokoju z tą tapetą. Ja mówię, nie, nie ma innej, nie ma innej. I rzeczywiście jak położyli panowie tapetę, się okazało, że fantastycznie się wpasowała.
To jest to.
Że szał, tak, że to jest tam, więc naprawdę tutaj dla Tomka chapeau bas, bo ja nie byłam pewna, a on powiedział, że absolutnie ta, żadna inna. No i się okazało, że jest szał.
To ja pętlę zrobię do początku filmu. To jest ten facet, który mówił, że tu nie ma jego elementów. <laughs>
<laughs> No właśnie, więcej niż...
Czyli mamy piksele, mamy trochę art deco, nie mamy szafek w kuchni, takich charakterystycznych dla takich kuchni klasycznych, bo mówisz, że masz klasycyzujące zapędy, tak, wnętrzarskie.
Mhm. Tak.
Widać rzeczywiście to tutaj, ale nie traktujesz tego wnętrza tak typowo według przepisu.
Mhm.
Gdzieś ja widzę, że ty tak mieszasz, Marta, mocno.
No nie. Nie, ja mam absolutnie. Ja chyba wręcz nawet uciekam trochę od różnych przepisów i trochę też uciekam od mód, ponieważ ja nie przepadam za wnętrzami, które można zobaczyć w co drugim domu, tak?
Mhm.
I staram się, żeby ten mój dom był w jakiś sposób wyjątkowy, ale nie dla innych, którzy go oglądają, tylko dla mnie, tak?
Dla ciebie i dla Tomasza.
I to jest...
Mhm.
I idziemy trochę tym tropem, bo pamiętamy czasy, kiedy wybieraliśmy jodełkę francuską na podłogę i wszyscy znajomi, rodzina mówili, no ale to taka jak u babci ta jodełka? No i tłumaczyliśmy, no że to są...
A teraz hicior.
No
Tak, no właśnie.
<laughs> Mhm.
właśnie, ale kiedy my tą podłogę kupowaliśmy, absolutnie hiciorem nie była, wszyscy kładli proste deski, wnętrza Skandii albo takie polskie rozumienie Skandii, tak, bo to jest polskie Skandii.
Polskie Skandi my to nazywamy, tak.
Miało się świetnie i tak naprawdę większość znajomych urządzało mieszkania w tym klimacie. Natomiast no właśnie, my szukaliśmy czegoś innego, tak? I ta.
To o tych szafkach powiedz, czemu nie macie szafek w kuchni górnych?
Ja przyszedłem i powiedziałem Marcie, że może byśmy zrobili kuchnię w takim stylu trochę salonowym, to znaczy, żeby ona nie była widoczna, jak się siedzi tutaj w salonie i
<laughs> Mhm. Czyli
Tak,
wspólnie
przedłużenie salonu chciałeś
tak.
tak, żeby to, tak.
uzyskać, tak? Mhm.
Tak, że to nie jest typowa kuchnia, prawda, przeszklenia, prawda, szafeczki górne i ten, jakby chcieliśmy odejść od takiej trochę oczywistości
I szafeczki, tak.
Mhm.
wnętrza.
Oczywiście potem Marta jakby ten pomysł odpowiednio wzbogaciła, także teraz jak siedzisz i możesz spojrzeć na to, tak,
Dekoratorska ręka.
Tak,
dokładnie,
<laughs>
tak, tak.
to dolnych szafek prawie nie widać znad stołu, tak?
Tak.
Widać tylko udekorowaną ścianę, no i taki był właśnie zamysł. Oczywiście z punktu widzenia użyteczności trzeba było się przestawić z takiego klasycznego korzystania kuchni, bo wszyscy zazwyczaj otwierają
Ale to jest chyba kwestia przyzwyczajeń samych, prawda?
Tak, tak.
szafkę, wyjmują kubek, prawda? I to jest takie najbardziej pospolite umieszczenie kubków, szklanek w kuchni.
Nad blatem, prawda?
Mhm.
My musieliśmy się rzeczywiście do tego przestawić, bo wcześniej w kuchni też mieliśmy górne szafki.
Mieliście szafkę nad zlewem.
Tak, tak.
Żeby na przykład umieścić w jednej szufladzie kubki. I to jest takie, no
No ale 30 lat nawyku sięgania, prawda, na górę, a nagle sięgamy na
tak,
<laughs> Z dołu.
dół, prawda, to
rzeczywiście może powodować sport, natomiast
Tomasz, pocieszę cię, za 30 lat już będziesz śmigał z tą szufladą.
już przyzwyczajony.
tak.
Nie za 30 lat już kolejne mieszkanie. No przecież ja muszę <laughs> gdzieś moje chęci i moje pasje i moje przemycać, prawda, no to albo tutaj totalny remont, chociaż
Ale o fajnej rzeczy powiedziałeś właśnie. Bardzo się cieszę, że doceniasz, że właśnie Marta wygubiła, bo ta kuchnia rzeczywiście, ona jest tu wygubiona. Jest, funkcjonalnie istnieje, korzystacie z niej, ale w ogóle nie ma jakby mocno zaznaczonej funkcji kuchennej, tylko jest właśnie takim elementem gdzieś salonowym. Bardzo fajny ten panel na całej ścianie, gdzie schowaliście lodówkę, tak? Co tam macie ciekawego jeszcze?
tak. Lodówka, duża spiżarnia, piekarnik, no i plus szafki, które nam chowają faktycznie większość szkła, które mamy i talerze.
A wygląda jak ściana i to taka właśnie z maleńkim elementem dekoracyjnym. Bo do córeczki trochę nawiążę, bo jest tutaj przepiękna, urocza mała księżniczka, która nam tu śmiga <laughs> w trakcie nagrań. To, co w tej chwili oglądacie, to jest pokój waszej córki. Zdradziła mi tak na uszko, że ona by chciała mieć wściekłe kolory, cytuję. <laughs> A mama mówi, że nie za bardzo. <laughs>
A mama miodowy i musztardy zgaszone.
A mama złagodziła i przepiękną harmonię wprowadziła. To już teraz tak na serio, jak komponowaliście przestrzeń dla małej?
No to przede wszystkim tutaj Marta musi się wypowiedzieć. Ja do tego pokoju nie przyłożyłem ręki.
Nie wchodzę tam.
Na szczęście nie było negocjacji, nie było.
Nie wchodzę. <laughs> Nie było negocjacji.
Tak, nie no, pokój Marceliny, ten kształt, w jakim jest obecnie, bo on też oczywiście ewoluował przez kilka lat, bo ona dorastała, robiła się coraz starsza.
Mhm.
Natomiast ten kształt obecny nadał no też mebel bardzo jakby związany z moimi uczuciami, komoda, którą mam po mamie.
Mhm.
Stara, klasyczna komoda, tak, na lwich nóżkach, znowu nadała kolorystykę całości, tak, więc ja z tej komody wzięłam właśnie taką zgaszoną musztardę i takie barwy, które jakby do tej komody będą pasowały. I stąd się pojawił baldachim, kapa na łóżko, no też krzesło biurowe, które też jakimś cudem udało się, tak, to Tomek znalazł akurat w podobnym kolorze znaleźć i co nam znowu stworzyło właśnie taką harmonijną przestrzeń, ale nie tylko harmonijną samą w sobie, ale też jakby nawiązującą do całości, co mnie osobiście bardzo cieszy.
Mhm.
Tak, rzeczywiście jest spójny ten pokój, ale ja też od razu jak słucham Ciebie, to widzę, że Ty na paletach pracujesz.
Tak. Mhm.
Właśnie, że wychodzisz z jakiegoś koloru, tudzież elementu bazowego i budujesz dookoła tego coś sobie.
Tak, wokół niego, co do niego pasuje, tak.
A same materiały, tak? Bo mówimy na Green Canoe o jakości. Ja wszędzie, gdziekolwiek jestem, szukam jej i u Was jest mnóstwo jakości. Głównie widzę ją w materiałach, które tu stosujecie. Nie jest dużo rzeczy, ale jak one już są, to są takie w deseczkę.
Mhm.
<laughs> Dobrane dobrze, świetne gatunkowo.
Mhm.
Ważne to jest dla Was?
Mhm.
No chyba bardzo ważne, <laughs> bardzo ważne.
No chyba bardzo ważne. My to samo i w ubraniach, tak? My też jesteśmy zwolennikami kupowania niewielkiej ilości ubrań, ale bardzo dobrych, które nam służą przez lata. I tak samo podchodzimy do wnętrz, tak? I że właśnie jak dywany, to najchętniej wełniane, jak stół, no to marmur, tak? Specjalny marmur dobierany pod to zamówienie.
Tak.
Próbki dostawałam, pamiętam, i to też było bardzo fajne, że właśnie mogłam sobie kolor tak naturalnego marmuru dopasować.
Ale to też ma swoje konsekwencje. Przepraszam jeszcze, że Ci przerwę. Nadal poszukujemy odpowiednich kinkietów do przedpokoju. Nadal ich nie mamy.
Ale jak już znajdziesz, to już będą to te.
Tak.
Ale tak, no bo nie ma po prostu.
Mhm.
Aktualnie nie ma na rynku kinkietów, które nam by podeszły pod to mieszkanie i po prostu są
Czekacie
A
miejsca i
sobie.
my czekamy, tak.
czekamy.
My jesteśmy zwolennikami długiego urządzania wnętrza, żeby znaleźć te elementy, albo co więcej, czasami się mówimy, żeby dojrzeć do pewnych elementów, tak?
Mhm. Mhm.
Które właśnie nam tą całość tak idealnie dopełnią. I tak było właśnie na przykład z tapetą, tak? Na którą też czekaliśmy 3 lata. Tapeta w sypialni i tapeta w przedpokoju. 3 lata nie mogliśmy znaleźć takiej, która popatrzymy i to jest to, tak?
Tak.
Z przedpokojem Tomek powiedział, to jest to. Z sypialnią, którą też zobaczycie, gdzie są chmury Fornasettiego, którego uwielbiam jako w ogóle designera, jako postać.
Mhm.
Tak, to też w pewnym momencie okazało się, tak, to jest to, to ta ściana czekała na tą tapetę.
To jest to, na to warto czekać.
No i tak właśnie staramy się te elementy dobierać, zwracając bardzo dużą uwagę na jakość.
W sypialni też było takie szukanie kompromisu kobieco-męskiego?
Chyba nie.
Sypialnia jest bardzo neutralna i tam rzeczywiście nie ma takich zderzeń naszych światów, gdzie byśmy musieli mocno negocjować pewne elementy.
Odpoczywacie tam.
Tak, tak, tak.
Z założenia miała być położona wykładzina miękka, żeby wstawać z łóżka i żeby się uginało pod stopami.
To było Tomka marzenie, bo ja jakby nigdy nie miałam wykładziny w żadnym mieszkaniu i wydawało mi się, że może być niepraktyczna, bo dziecko jeszcze było małe.
I to było moje marzenie.
Natomiast ten efekt, kiedy ona została położona i na tej gąbce, prawda, i to schodzimy z łóżka na coś, co się pod nami ugina, no jest...
I tak zaczynam każdy dzień.
<laughs> Tak,
<laughs>
Tak zaczynamy każdy dzień.
naprawdę.
A propos jakości, rzeczywiście też żeśmy się zdecydowali na wełnianą tą podłogę i rzeczywiście szukaliśmy dobrej jakości, bo ona nie jest położona na deski, tylko przyklejona do podłogi, także nie wiemy, kiedy będziemy ją wymieniać i takie elementy stałe w tym mieszkaniu zdecydowanie lepiej wybierać już jakości.
Mhm.
Także no, to była taka decyzja, że lepiej wydać trochę więcej pieniędzy na dobrą jakość i nie wymieniać.
Bo to i tak jest oszczędność, prawda?
Tak, tak, bo się świetnie,
W skali czasu.
W skali czasu jest zdecydowanie większą oszczędnością niż wymiana, montowanie kolejnych.
Mhm.
bo ona się świetnie trzyma, jest naturalną wełnianą. Jak przyjechała, pamiętam ten zapach owczy, naprawdę tu leżała, zanim została położona.
Mhm, tak.
Niesamowity, taki mocny zapach właśnie <laughs> owczej skóry.
Dzięki Bogu wywietrzał. <laughs>
Tak, tak, po chwilkę rozłożeniu jak najbardziej.
Przeżywaliśmy to samo, też mamy wełniane właśnie wykładziny, także i doskonale wiemy, o czym mówicie.
Tak. O, no właśnie. O co chodzi? Natomiast właśnie to się świetnie trzyma, świetnie odkurza, świetnie nawet usuwa plamy, bo już jakieś tam pojedyncze się zdarzały, ale też bez problemu się usunęły. Więc zdecydowanie właśnie tak jak w ubraniach, tak we wnętrzach, jakby ta jakość tych materiałów jest istotna, bo my wierzymy, że ona się zawsze obroni, tak?
Jak to nam się cudownie składa, słuchajcie, na odcinku, <laughs> że jakością kończymy. To kochani, tak na zakończenie, gdybyście mieli doradzić coś takim parom jak wy, które kupują mieszkanie, jest ich dwójka, we dwójkę chcą jednak decydować, co tam ma być, co byście im doradzili?
Aha.
Co jest fajnego porobić, żeby na końcu uzyskać taki efekt właśnie, który jest świat męski, jest świat kobiecy, jest to bardzo wszystko harmonijne i nie ma jednak tej wojny, o której my tak żartowaliśmy sobie na początku.
Przede wszystkim na pewno rozmawiać i brać projektanta.
Rozmawiać. Rozmawiać.
Ja też bardzo namawiam, no i jestem z tego środowiska, tak? Natomiast ogromnie namawiam na branie projektanta i korzystanie z jego pomocy, ponieważ to naprawdę pomaga stworzyć fajną, harmonijną przestrzeń.
On również gra rolę mediatora w tych wszystkich rozmowach, dyskusjach i mówi, co w ogóle się nie sprawdzi, bo to też jest tak, że większość osób niestety nie wie, co sprawdza się, a co nie, jeżeli kupuje nowe mieszkanie.
Mhm.
Mieszkają, nie wiem, z rodzicami czy przy wynajętym mieszkaniu zastają już pewien stan, jaki...
Coś im się wydaje
Tak,
Tak.
po prostu jakby, nie wynikającego z doświadczenia.
tak. Doświadczenia
Zgadza się.
Mhm.
właśnie.
Zdecydowanie lepiej wtedy się poradzić. To nie muszą być projekty całego mieszkania, ale warto po prostu wykorzystać wiedzę projektantów, architektów do tego, żeby powiedzieć, czy to na pewno będzie na dłuższą metę fajne, praktyczne, użytkowe.
Czyli rozmowa po pierwsze, mediator jednak, <laughs> po drugie.
Tak, mediator, projektant po drugie. Tak, no i właśnie szukajcie czegoś innego. Ja bym namawiała i to też, kiedy na Instagramie dostaję mnóstwo pytań o wnętrza i różne osoby radzą się, tak, co zrobić ze swoim wnętrzem, żeby było ciekawsze, żeby podążało w jakimś kierunku. Jakby zawsze też doradzam, że naprawdę szukajcie czegoś innego. Rynek oferuje nam tak ogromne ilości dodatków, różnych elementów wykończeniowych. Jakby spróbujcie uszyć trochę to wnętrze właśnie, żeby ono było takie wasze, żeby nie było kopią koleżanki
Z Instagrama.
z Instagrama, tylko niech to będzie wasze. Przemycajcie tam pewne elementy, które wy kochacie. Tak? Niech to będzie taka wasza przestrzeń zaprojektowana właśnie dla was, przez was, dla was, dla waszych najbliższych.
No zobaczcie, jaka piękna puenta nam się zrobiła na koniec programu. Bardzo Wam dziękuję za zaproszenie. Ja się pożegnam z Wami nie na długo. My tradycyjnie widzimy się dosłownie za kilka dni.
Jeżeli przestrzeń Wam się bardzo podobała, to oczywiście o kciuki w górę poprosimy. Gdybyście mieli jakieś pytania do Marty albo chcieli w ogóle troszeczkę bardziej to wnętrze zobaczyć, tak jak mówiłam, pod spodem w linku będziecie mieli konto instagramowe Marty. Ja też oczywiście do korzystania z jej usług zapraszam, bo tak jak widać, na najwyższym poziomie te usługi są. Na kompromisie, na rozmowie, na słuchaniu, no słuchajcie, marzenie.
Bardzo dziękuję. <laughs>
Do zobaczenia, do usłyszenia.